Akcja wynikła bardzo spontanicznie. Ona wynikła po spotkaniu z panem wojewodą 4 grudnia, gdzie pan wojewoda oznajmił nam, że w perspektywie finansowej 2014-2020 w projekcie rządowym budowa obwodnicy Ostrołęki nie jest ujęta. Nas to troszeczkę podnieciło i po prostu spotkaliśmy się w wąskim gronie i doszliśmy do wniosku, że jednak trzeba zorganizować jakiś taki komitet społeczny i przejąć jakąś inicjatywę we własne ręce, żeby zwrócić uwagę rządu i władz na Mazowszu. Uważamy, że ta inicjatywa ma szansę powodzenia. Będziemy ją rozwijali w dalszych miesiącach. Protest będzie cykliczny co miesiąc, każdego 10 miesiąca. Będziemy społeczeństwo informowali o tym proteście. Uważamy, że już w okolicach miesiąca czerwca inicjatywa nabierze większego rozmachu i postanowimy zorganizować jedną akcję taką większą, żeby po prostu zablokować tutaj te rondo Siemowita przynajmniej na godzinę, dwie.
Jaki charakter będzie miał dzisiejszy protest? Jak to będzie wyglądało?
Dzisiejszy protest będzie miał bardzo pokojowy. Będziemy sobie wahadłowo spacerowali po przejściu dla pieszych, zgodnie z regulaminem, z ustawą, na co nam to wszystko pozwala. 10 minut będziemy spacerowali, 10 minut będzie przerwy, w tym czasie będą mogli przejechać sobie samochody i następnie znów 10 minut spacerowania, 10 minut przerwy, tak 3 razy wahadłowo.